Siema, siema, z tej strony Elvis, witam was wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale właśnie z Bedwarsów, ale w tym odcinku będzie seria wyjątkowa, ponieważ dzisiaj będziemy sobie grali w Bedwarsy, aż tak zwykle, nie? No może sobie tutaj właśnie gramy w dwójeczki z moim kumplem tam właśnie, który ma chyba, o ile się nie mylę, właśnie jakoś tysiąc gwiazdek, ale tak, uwaga, uwaga, w tym odcinku będzie seria hardcore, ponieważ właśnie ten, ten filmik wbiję sobie na kanał, nie? Ale jak ten, jak właśnie tą rękę przegramy, jak tą rękę właśnie dzisiaj zwalimy i nie wygramy jej, to będzie tak, żeby ten filmik usuwam idealnie po dwudziestu czterech godzinach, więc zobaczymy, co z tego będzie naprawdę. Przegrywamy, równa się filmik znika z YouTube'a, więc zobaczymy, co z tego będzie, ale naprawdę to może być dość ciężkie. Tam widzę, że w ogóle nasi sąsiedzi mega to, to gierkę ogarniają, ale spokojnie, poradzimy sobie, gramy sobie teraz właśnie jakoś tutaj w luźne dwójeczki, zobaczymy, zobaczymy, może jakoś wygramy, a może nie, naprawdę. Widziałem, że to jest bardzo dużo ogarniętych graczy, więc to będzie bardzo trudne, ale spoczko, poradzimy sobie z tym jakoś i powoli tego właśnie wygramy, ale naprawdę, boję się tego. Okej, poleciało już jakieś T N T widzę, więc z tego gości lecimy teraz na ich łóżko, okej, niszczymy je. Udało się, nie ma już tutaj właśnie wyrka, więc bardzo fajnie, no i gościu. Ta arenka będzie właśnie polegała na tym, że sobie ją postaram się wygrać, ale naprawdę to będzie trudne, ponieważ tu jest mnóstwo prosów, a więc tak. No wiecie, o co chodzi, a więc teraz sobie zbieramy jeszcze jakieś bloczki i polecimy ich teraz sobie wylaminować, aby ich tu już nie było na niebo, naprawdę. Oni są zbyt ogarnięci, nie? Więc wylaminujemy ich sobie i będziemy mieli ich z głowy, gościu. Dobra, okej, wiecie co, to już tak tutaj bardziej jakoś zdefuję, co? Hmm. Ja mogę już spadnie. Gościu już spadł, więc teraz ty, ty też jakoś lecisz, dobra. Okej, wyjaśniamy cię, wyjaśniamy cię, no i proszę bardzo, gościu wyjaśniony, więc teraz polecimy sobie do naszej bazy, kupimy sobie jakieś T N T. W ogóle wiecie co? To ja może lepiej pójdę jakoś tutaj właśnie na mida, ogarnę nam jakieś tutaj emeraldy, aby ta ręka była serio dzisiaj wygrana, a nie, że będzie jakaś to właśnie lipka, że tam rękę, wiecie, przegrałem, więc teraz tak, gościu, cyk, lecimy teraz po emeraldy, w ogóle czy nikt jeszcze nie zabrał? Chyba nie, mamy idealnie po, dwie, po dwa diamenty, więc nam starczy. Okej, gościu, więc zbieramy i no wiecie, a ręka z tapsem będzie taka już trochę bardziej bezpieczna, bo nie będzie takich tutaj właśnie faili, więc teraz tyk, lecimy sobie tędy, ale no, powiem wam tak, mam taki lekki strecik jednak, mam taki tutaj właśnie lekki strecik, ale spoczko, poradzimy sobie z tym jakoś, więc teraz tak, hmm. Mam teraz emeraldów łącznie osiem, więc starczy nam tutaj właśnie na obsa, ale no to może być dość ryzykowne, ale spokojnie poddamy się, aż tej arenki nie wygramy, więc gościu, cyk, będziemy walczyli aż do ostatniej kropli krwi, nie? Okej, cześć byczku, no siemka, no siemka, więc teraz tak pójdę tam na teraz właśnie jakoś kupić obsa, spoczko, no problem, okej, więc teraz tak, ops się tam to właśnie jakoś zawsze przyda, ponieważ no wiecie, to jest arenka wtedy już w stu procentach wygrana, no może i nie w stu, ale no, no będzie łatwiej, będzie łatwiej, więc teraz tak, kupujemy jakieś tutaj T N T, hmm. T N T, opsik wbija, okej. Stawiamy je, kupujemy jeszcze więcej bloków. No i czas teraz na porządną obudowę łóżka, więc teraz tak, startujemy z tym, kładziemy teraz właśnie nam obsa i naprawdę, teraz to będzie dość ciężko zniszczyć, ale no jak ktoś chce, to to zniszczy, więc teraz gości lecimy z tym, lecimy z tym, dobra. Okej, ogarnięte, chyba że nawet nie zauważam, więc bardzo fajnie. A teraz właśnie z moim ziomeczkiem polecimy sobie na jakąś drużynkę, aby ją sobie wyjaśnić. No cześć, okej, oraz ziomeczek, nie wiem czy wiecie, ale ten kanał trzeba subować, ponieważ jak tego kanału ktoś nie subuje, no to jest mi przykro, więc teraz subujcie kanał, bo to jest bardzo ważne. Odcinki to są właśnie codziennie z Bedwarsów, bardzo fajne, a my już z tym koksem lecimy, gości, my już z tym to właśnie lecimy. Dobra, więc teraz tak, wbiję tu jakiś refilek, wbijamy mieczyk, hmm, dobra.
A więc tak, ja teraz tutaj właśnie myślę, aby wbić sobie na jakiś team, tylko teraz pytanie na który, co? Bo tutaj właśnie widzę, że każdy jest ogarnięty, każdy tu jest ogarnięty, więc zobaczymy, gdzie poleci mój ziomek i polecimy sobie za nim, żeby nie było, że ja tutaj właśnie polecę w jedną, a on w drugą, więc polecimy, aha, on teraz biegnie do, do czerwonych, więc spoczko, wiecie co? To ja może jednak sobie wbiję jeszcze jakoś na środek, zobaczymy, kto to właściwie tam gierka sobie ogarnia najbardziej i polecimy właśnie na niego, zobaczymy, po prostu w ogóle widzicie co, emeraldy to, no, nie mogę ich nie zebrać, więc tak, hmm, oni mają tutaj jeszcze w ogóle jakąś wojnę, Jezu, okej, dobra, ej, w sumie, czekajcie. To jest zbyt piękne, to jest zbyt piękne, bo teraz ich obu nie ma w bazie, to jest idealna okazja, aby im się wbić i łóżko zniszczyć. Ej, serio, powiem wam tak, mam taki tu właśnie stresik, ponieważ jak, ponieważ właśnie jak tą rękę przegramy, no to odcinek znika, okej, więc teraz tak, goście, polecimy sobie i teraz właściwie nie ma chyba dwóch w bazie, oj, akurat umarli, nie? Akurat umarli, ale nie mam T N T, serio biali musieliście, ej, najgorzej, nie? Ale spoko, mamy emerald, więc sobie teraz polecimy właśnie na jakąś inną wyspę, kupimy sobie jakąś poteczkę i będzie ta ręka pewnie wiele łatwiejsza, więc teraz tak, gościu. Ej, tam są też w ogóle jeszcze widzę, że dwie akły. To jest w ogóle mój gościu, nie? Masz T N T, byczku, masz jakieś T N T, czy nie? Chyba nie ma. Ale spoko, polecimy teraz właśnie może jakoś do niebieskich, może i tego T N T nie mam, ale mają tylko właściwie tam drewienko, więc czekajcie. Jak, jak ja teraz nie widzę, to jest idealnie, dobra, chyba oni nie założyli, więc cyk, polecimy teraz sobie właśnie na ich wyrko, wyjaśnimy sobie teraz ich wyrko, gościu, okej, alright, więc cyk, o, oni nie chyba jeszcze nie widzą, co? Już nie widzą mnie, no już nie goście widzą niestety, ale trudno, i tak to ręka sobie jakoś wygramy, więc teraz tak, okej, lecimy teraz na ich wyrko, okej, dobra, cyk, polecieliśmy, no i co? Wkopujemy się, no teraz musiał skoczyć, więc wiecie co? Ja nie kombinuję, ja emerald odłożę, żeby to było po prostu łatwiejsze, nie? Emerald odłożyłem, no i teraz to właśnie im wbiję na niewidce, żeby to serio mi się udało, więc teraz, on ma w ogóle jakieś laga, nie? Gościu ma laga, więc teraz tak, spokojnie, wkop-, teraz się tutaj właśnie teraz jakiś czas wkopać, dobra, cyk, teraz jeszcze tutaj wbiję drugi, drugi klocek, dobra, on ma jeszcze laga, on miał jeszcze laga i serio, przez jego laga mi się udało, nie? Ej, byczku, ale beka, nie? No, tak, o, mogę go bić, więc cyk, no sorka, no rozumiesz, nie? Nie, nie macie i tyle, gościu, okej, hmm. Ej, spoko, teraz będziemy właśnie mieli na zbrojkę. I jeszcze sobie kupię jeszcze jakieś bloczek, bloczki, dobra. Hmm, tam właśnie widzę, że jest jeszcze jeden gościu. I naprawdę, on się wbija akurat na nas, gdy mamy obsa. Byczku, to ci nie jest nawet potrzebne, nie? No nie rób tego, marnujesz swój potencjał, dobra, okej, więc teraz tak, cyk, ej serio, wyjaśnimy go, okej? Hmm. Okej, no elo, boćku, no elko, no siemka, no siemka, nie macie, poleciałeś, czy on spadł? On spadł, oj przykro mi, jest mi bardzo przykro, a więc teraz tak, no ręce są jeszcze właśnie raz, dwa, aż trzy teamy oprócz nas, więc zobaczymy, kto wygra, ale no w sumie mam po raz kolejny taki stresik, nie? Bo jak to przegramy, to będzie lipa. Oraz ziomeczki, serio, ten odcinek oglądajcie do końca, bo nie wiadomo, czy on zniknie, czy nie, właściwie to jest niewiadome. Więc teraz goście polecimy sobie jakiś tutaj lepszy procik, kupimy sobie też zaraz jakąś poteczkę i wbijemy sobie na jakiś tutaj właśnie team, który to ogarnia najbardziej. W ogóle jeszcze biali żyją, nie? Oni nie mieli już łóżka chyba jako pierwsi, a jeszcze żyją, więc teraz tak, hmm.
Cyk. Prot dwa wbija, a teraz jeszcze sobie wbija jakiś lepszy meczyk, dobra, tak to można grać. I T N T jeszcze wbija, refill wbija, fireball wbija, no i co gościu? No i co? Niewidka i lecimy właśnie na tych, może wiecie co? Czemu nie białych, nie? Poskładamy sobie ich, zabijemy ich, bo oni tu właściwie jeszcze żyją jako jedyni bez łóżka. O, już nie ma tu właściwie widzę, że jednego białego, więc to będzie już troszkę bardziej łatwizna. Ale spoczko, polecimy sobie zaraz w ich kierunku, zobaczymy, co z tego gościu będzie, dobra, hmm. Jeśli się właśnie nie mylę, oni mają wyspę gdzieś tam właśnie, okej, w tą stronę, więc lecimy byczuniu i zobaczymy, czy go wyjaśnimy, czy nie. Dobra, mam tu właśnie widzę, że, że refilka, więc to może nie być jakieś tam, wiecie, mega trudne. Choć zobaczymy, jak się on w ogóle klepie, nie? Bo to może być albo, że jakiś prost, albo jakiś numer, to jest w ogóle jakiś aqua, o nie, aqua, o nie, aqua nie, okej, wbija niewidka, oni w ogóle olali, nie? Oni mnie olali, co jest? Ja sobie teraz piję niewidkę na nich oczach, oni mnie olewają, no spoko, chyba że mają opsa, mają opsa? Pewnie, że nie mają opsa. O co mi chodziło, to ja nie mam pojęcia, ale oni mnie serio tak olali, więc zaraz na gościu. Cyk, łóżka nie macie, zaraz się byku wyjaśniamy, spoko, poleciałeś, on nie, on jeszcze żyje, on jeszcze żyje, dobra, ma jedno H P, ma jedno H P, uda mi się, serio, no co jest, no gościu, please, no please, uda mi się, jest, zabiłem go bardzo fajnie, może i mnie drugi wyjaśnił, ale spoczko, ważne jest teraz to, że go wyjaśniłem, no i co, łóżka już nie mają, więc nie jest tak źle, gościu, okej, hmm. Więc teraz tak, naprawdę myślałem, że to będzie jakieś trudniejsze, ale spoczko, tam właśnie widzę, że mu jeszcze biega, więc polecimy teraz właśnie na drużynę jakąś niebieską, znaczy niebieską, różową, <laughs> okej, więc teraz tak, cyk mieczyk wbija, cyk bloczki, um, cyk T N T jeszcze, refilko już mamy, więc teraz tak, łóżko mają tylko oprócz nas niebiescy, znaczy różowi, co ja gadam, różowi, więc właśnie pole... w ogóle już nie ma aku, nie, ej serio. Teraz tak, żyje jeden gościu biały oraz dwóch różowych z łóżkiem, więc polecimy tam, zobaczymy, czy to nam się uda, czy nie, ale naprawdę to może być trudne, jeśli chodzi o wygraną, ale spoczko, bo jak nie my, to kto, gościu, więc cyk, lecimy, lecimy, o właśnie nie wiem, czy wiecie, ale mam swojego Instagrama, bo Instagram bardzo macie go w opisie, bo tam są zaraz epickie relacje oraz epickie zdjęcia, serio, macie go w opisie, followujcie, bo jak widzimy milion followów, to pokazuje e, twarz, naprawdę, <laughs> to lecimy i cyk, okej, dobra, a nawet nie widzę, że mają łóżko, dobra, oj, on już na nie właściwie wbija, więc teraz tak, gościu. Refilek wbija, no i sorka, ale no jakoś tam wiesz, aż, aż tak się dobrze nie klepiesz, nie? To w ogóle widzę, że, że ma drugi mieczyk dobry, więc tak. Aha, fireball tak? Fireballa rozumiem, dobrze. Rozumiem, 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 dobra. Cyk, polecisz, polecisz, cyk, okej, czy on poleciał? No, on jeszcze żyje, dobra. To jest w ogóle jeszcze drugi, nie? Wbili się teraz właśnie we dwójkę na mnie, no, naprawdę. E, kolega pomoże mi, tu się właściwie, naprawdę, co jest grane, co jest grane, serio, no akurat się tam właśnie wbija jeszcze biały, co to ma być? To jest jakiś w ogóle pojedynek, nie? Każdy tam wbija oraz też wbija mój kolega na niewidce, więc oby ich teraz zniszczył, dobrze. No i proszę, mój ziomal mi właśnie łóżko wyjaśnił, z takim gościem co można grać, nie? Z takim gościem to można grać, więc lecimy, nie śpimy, zobaczymy to. I w sumie, to już w sumie jest taka, wiecie, wygrana sto procent, więc chyba tego filmu nie usuniemy, ale zobaczymy, wszystko jest właściwie możliwe, wszystko jest możliwe, więc teraz tak, oni chyba mojego wyjaśnili teraz, więc polecimy sobie do nich i zaraz błagam, oni nie mają zbrojek.
Oj, biały. Nie dasz rady, byczku. Nie ma takiej opcji, wiecie co? Najpierw biały, a potem różowi. Dobra, byczuniu, no sorka, no ale musimy to zrobić, no musimy. Please, uda się, uda się, uda się. Okej, dobra, lecimy z nim, lecimy z nim, lecimy. No i proszę bardzo, poskładany gościu, wyjaśniłem go, wylaminowany. No i teraz tylko polecimy właśnie na drużynę różową, wyjaśnimy ich obu. No i tak to serio, tak to można wygrywać, nie? W takim dobrym stylu. Refilek wbija. Oni w ogóle tam widzę, że jakoś rozbijają na mida, więc chyba trzeba im te ich plany pokrzyżować, więc teraz tak, już tego sobie refilka jemy, jemy refilka, dobra, jemy refilka, okej, cyk i wbijamy właśnie na nich, czekajcie, oni tam właśnie widzę, że uciekają, dobra, oni uciekają, więc troszkę beka z nich, no ale trudno, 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 okej. To właśnie widzę, że w ogóle jeden wbija do aqua, a jeden wbija do żółtych, więc troszkę tego nie ogarniam, ale spoko, ale spoko, więc wiecie co? Po kolei. Wpierw jeden, potem drugi. Nie ma co. Serio, gościu meczek żelazny. Nie masz tak szans, nie masz tak. To mnie w ogóle nie bije, nie? On nawet nie uderzył ani razu, więc troszkę dziwne. Ale tam właśnie widzę, że żyje jeszcze jeden żółty, jeden zielony. Znaczy <laughs> zielony. I naprawdę, co ja gadam, dzisiaj nie mam pojęcia, ale tam właśnie żyje jeden różowy na wyspie żółtej. Dobra. On widzę, że ma już zbrojkę, ale on się chyba właśnie jakoś dobrze nie klepał. Ale pewnie ma teraz fireballa, widzę. Naprawdę, naprawdę. Typie, to, to w ogóle nie miało sensu, nie? To nie miało sensu, więc teraz tak, wyjaśniamy cię. Wyjaśniamy cię, ej, po co on to właściwie zaraz... Okej. No niech on teraz ucieka, dobra, uda mi się, uda mi się, no myślałem, że go już hitnę, nie? Myślałem, że go już hitnę, ej, po co właściwie ucieka? To nawet teraz nie ma wyjścia. Nie, nie, <laughs> nie, ziomeczku, brawo dla ciebie, brawo dla gościa, naprawdę teraz go nieźle zrzucił, więc moi drodzy, w tym odcinku to już będzie finał, ponieważ dzisiaj było serio dość komicznie, no i ten odcinek właściwie jednak nie znika, ponieważ no wygraliśmy tą areneczkę, więc no nie jest tak źle, a wy dziękuję, to właśnie bardzo subujcie kanał, to jest bardzo ważne, a jak ktoś nie subuje, to ja potem płaczę, więc serio, subujcie, followujcie też Instagrama, widzimy się jutro, bo na moim kanale są odcinki codziennie. Dziękuję bardzo, widzimy się jutro, siemaneczko, eleczko i potem na przykład ogromne yo!